Cześć, wznawiamy cykl Dziennik Fightera. Niestety nie będzie taki długi jak przed ostatnią walką. Zostało dosłownie 3 dni. Zobaczycie ostatnie chwile, tak jak wtedy. Zobaczycie sam wyjazd, trasę, nagrywki z hotelu, przed galą. Zobaczymy ring, zobaczymy szatnię, no i samą walkę. Zapraszam wszystkich, ruszam właśnie na korpus. To co przed treningiem weźmiemy. BCA G-Force, tym razem zdecydowałem się na proszek, a nie kapsułki. Z tego względu, że nie przyjmuję niepotrzebnych wypełniaczy i tego, z czego jest kapsułka zbudowana, tylko czyste BCA z glutaminą, dwie miarki. Trzeba się uporać z tym proszkiem, dobra. Weźmiemy jedną, normalnie są dwie. Plus tableteczki z kofeiną, żeby dały ładnego kopa przed treningiem. Zrezygnowałem z przedtreningówek, bo się przyzwyczaiłem do nich, już nie działały, ale sama kofeina zawsze dobrze zadziała. Dobra, lecimy na korpus. Dzisiaj robimy szybkość, trochę tarcz, węgle na potreningu i BCA zabieram też do torby na potreningu. Lecimy. Ruszamy. Dobra, odpalamy 300-konną furę. Na korpus mamy 3 minuty. Ruszamy wypalić suplementy. Nie odchodźcie od telewizorów, zaraz będziemy na miejscu i dalszy ciąg programu. Będzie ciekawie, lecimy, hej. Korpus Gdańsk, zobaczcie. Może z zewnątrz nie wygląda to zbyt imponująco, no a w środku jest petarda. Zobaczycie klimat, zobaczycie sprzęt. Widzę, że jest IZU, więc będzie dobry trening dzisiaj. Chodźcie. Teraz na początek zrobimy trochę tarcz. Takie luźne techniki, żeby się już nie zmęczyć, już za mało czasu zostało do walki. Sorry za fryzurę, ale zgodnie z pradawnym przykazaniem nie golę się przed walką, nie wiem, żartuję, zapomniałem. Jutro pójdę, w jutrzejszym odcinku będzie ładnie, pięknie wszystko. Zakładamy rękawice, ostatnie parę kombinacji na tarczach i później przechodzę na worek, dwie szóstki po 10 sekund, tak dla rozluźnienia rąk i nóg.
2, 4, 6, 8, 10, 8, 6, 4, 2, 2, 3. Pamiętaj, że jeśli kolano wyciąga właśnie kurwa z kością do przodu, nie? Na nogę i nie mięśniem, nie? Na łokieć będzie kurwa krzywo. O właśnie. Szybciej, dynamicznie, dynamicznie. Ten ruch bez siły dynamika. O właśnie. I to jest silniejsze głowami wchodzę. Tak. Prawy prosty, lewy wewnętrzny. Kopię loła, blokujesz i od razu sobie robisz. Powolutku, zobacz. Raz, dwa, trzy, cztery. No, dokładnie. I to pamiętaj masz. Tak, luźno możesz sobie kopać i kurwa ten. Ja będę kopał. O właśnie.
Siła! Nie no, jest forma, jest dobrze.
Na luzie, na luzie, zapamiętaj szybkość nogi. W ogóle bez siły. Lewy. Tak jest, jeszcze raz. Jeszcze raz ostatni.
To było na tyle tarcz, no trochę przesadziliśmy, widzę. Ale dobra, zregeneruję się. Idę na worek. Robimy to, co było ostatnio. Tym razem 6 rund. Po 10 sekund. Proste. Prawa noga podbródkowe, lewa noga proste i podbródkowe. Dwa razy po 6 sekund.
Nie zdradzaj taktyki! Gdzie to moje
Nie ma, już nic nie uratuje nikogo. Zobaczcie, wszyscy trenują, nikt nie odpoczywa. Wakacje, a każdy zapindala. Lecimy, moja kolej. Proste.
10 sekund już dla rozruszania, dla pełnej szybkości, wypoczywam 50. Przedostatni 10. Ponad 20 wyszło. To było na tyle w tym odcinku. Jutro następny. Później jest trasa i hala. Czekajcie. Oddaję głos do studia. Ręki.